Cześć, Tomek z Top Hi-Fi z tej strony. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak nagłośnić parking w galerii handlowej. Nie no, jaja sobie robię. Przygotowujemy się do targów Audio Video Show 2024. Chodźcie, pokażę Wam, jak to wygląda od backstage'u. Zaczynamy oficjalnie pierwszy dzień targów Audio Video Show. Zapraszam Was, pokażę, co w tym roku przygotowaliśmy. Projektory, kawa, telewizory, wygodna kanapa. Więcej telewizorów, głośniki, więcej głośników, słuchawki, cukierki i ludzie, gramofony, sprzęt grający, trochę droższy sprzęt grający, sprzęt grający w podobnej cenie co poprzedni, bardzo drogi i ładny sprzęt grający i dla odmiany sprzęt grający. Słuchawki, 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 sprzęt grający, ale niewidzialny. To było Audio Video Show 2024. Dziękuję. Zacznijmy sobie od naszej strefy słuchawkowej. Starannie dobraliśmy kilka zestawów na bazie Staxa Audiotechniki. Takie zestawiki, które z czystego serca możemy Wam zarekomendować. Na tym stanowisku za mną macie okazję posłuchać najróżniejszych słuchawek, najróżniejszych wzmacniaczy w różnym budżecie. Od takich dla początkujących, średnio zaawansowanych i tych high-endowych. W tym pokoju poza słuchawkami mamy także strefę głośników instalacyjnych. Różne rozwiązania do domu, do salonu, do łazienki, kuchni, do ogrodu. Różne rozwiązania ukryte, takie jak oferta Sonansa, głośniki zupełnie niewidoczne. Ze strefy instalacyjno-słuchawkowej przechodzimy na strefę z projektorami XGIMI. Czekamy na Sławka, czyli tego człowieka, który stoi do nas tyłem.
On jest tym specjalistą i mam nadzieję, że zdradzi nam kilka tajemnic. Sławek, zarządzasz stanowiskiem XGIMI. Co my tu mamy?
Tak, wszystko się zgadza. Jeżeli chodzi o produkty XGIMI, co wam mogę zaprezentować? Ich podstawowy model Flip, lepszy model Mogo 3 Pro, później kolejny z akumulatorkiem, rewelacyjny Halo Plus z Google TV, 3100 ANSI lumenów, 2300 ANSI lumenów, technologia ISA 5.0, technologia ISA 5.0, automatyczne dopasowywanie do wszystkiego, czego się tylko da, kontury, kolor ściany, kąt nachylenia, no naprawdę cuda niewidy na kiju.
Robi wszystko.
Robi wszystko. Nie robi kawy, nie pierze. Szkoda. Jeżeli chodzi o mniejsze urządzenia, podstawowy Flip 400 ANSI lumenów, Mogo 3 Pro 450 ANSI lumenów, Halo Plus 700 ANSI lumenów, wszystkie w rozdzielczości Full HD. Te dwa modele, o których wcześniej mówiliśmy, to jest 4K.
Bardzo Ci dziękuję i życzę miłego dzionka. Jest ze mną Michał, mózg całej operacji, człowiek organizujący, spinający to wszystko razem. Michał, krótko mówiąc, jak jest na Audio Video Show 2024?
Fajnie.
A coś więcej?
No bardzo fajnie.
Bardzo dziękuję. Słuchajcie, żeby nie było, że jestem gwiazdą wieczoru, teraz mam dla was nowego prezentera, Rafała, który porozmawia z Andreasem od Loewe na temat kilku fajnych rzeczy.
Witamy na Audio Video Show. Today we are with Andreas, a representative of Loewe Luxury Television and audio brand from Germany. Andreas, thank you for joining us. And I would like to ask you about maybe the most exciting TV that we have today at the show.
Oh yeah, with pleasure. Thank you for having us. It's a very pleasure to be here because the AVS show is getting more and more important, not only for audio, but also for visuals. And Loewe is standing for the best of the best TVs in the world, right?
Yeah.
And if you ask me what is the best TV we have in our portfolio, that's basically Stellar.
Best TV.
So it's right behind you.
Okay.
This is the first time we show it to public. Thanks to Audio Clan, we showed it at the AVS show in Warsaw. It's the Stellar 83 inch. So I would say it's the best of the best we have right now because of several reasons. So first of all, you see it's the most beautiful one, right? I think we all agree. But not only that, but it's 100% made in Germany, which means The aluminum is made in Germany, the speakers, the TV, but also the panel.
Panel, yeah.
So it means we are the only manufacturer in the world or in Europe who produce OLED panels in Europe, in Germany.
TV is really, really stunning, really impressive.
Thank you, sir.
Really the best TV I can say, the best TV at this show.
I agree. <laughs> I agree.
But I would love to drink good coffee.
Ah, yes, I see you're tired, yes.
Yeah, a bit tired.
Thanks for mentioning. So the first time we show it also to public is our new espresso machine here at the AVS, thanks to AudioClan. I'm happy to show you the first time.
Ah.
So that's a high sophisticated premium espresso machine, right? As you always know from Loewe, highest materials, real wood application, right? So everything is metal and wood, but perfect, right? And it has a grinder inside, so you can put your beans, what you like. You can choose. Customer can choose the beans. You have a very good brewing unit. Everything is working perfectly well. We have a lot of baristas who love this machine, basically, right? So now I believe this will be a huge success. So you have best picture, you have best sound, and now you have best coffee.
Thank you, Andreas, for joining us once again. I hope that you will enjoy the show. And please stay tuned for more insights about high-tech and premium brands like Loewe. Thank you very much.
Thank you so much. Thank you, Rafał. Thank you.
Obok stanowiska XGIMI mamy rozstawione telewizory Loewe. O modelu Stellar już nieco wiecie. Mamy oczywiście tutaj wszystkie inne. Z moich faworytów przejdźmy do tych. Do telewizorów wolno stojących. Tutaj mamy model Iconic i powiem Wam, że jest to w zasadzie dzieło sztuki. Taka rzeźba, coś do nowoczesnej przestrzeni. Świetnie wyglądający, bardzo ciężki statyw. Jeśli szukacie czegoś z audio, właśnie statywu z dobrym audio, to zapraszam Was tutaj. Mamy coś takiego jak stojak z nagłośnieniem Canvas Hi-Fi. I zobaczcie sobie, tutaj mamy taką ładną drewnianą maskownicę, a całe cuda dzieją się za nią. I gwarantuję, gra to świetnie. Z sekcji wideo przejdźmy do sekcji audio, do naszej takiej perełki, do oczka w głowie, czyli do Indiana Line. Możecie zobaczyć tutaj kolumny, które nie zrujnują waszego budżetu, a grają wybitnie dobrze. Ludzie przechodząc z tych wszystkich high-endowych pomieszczeń do Indiany, wchodzą i mają takie, kurczę, to też ładnie gra. Rzućcie okiem. Tutaj możecie się napatrzeć, a tam w sali możecie posłuchać. W sali z Indiana Line możecie posłuchać naszego flagowego modelu od Indiany, czyli model Diva 6. Gra aktualnie ze wzmacniaczem Yamaszki.
Kolejną atrakcją od Top Hi-Fi jest strefa Bowersa. Tutaj możecie sobie obejrzeć serię siódmą, mamy także expo słuchawkowe i to takie praktyczne, na którym podłączacie się do swojego telefonu, możecie te słuchawki potestować, posłuchać sobie na nich muzyki. Możecie też posłuchać serii siódmej, jak i ósmej. Seria ósma jest na stanowisku Devialeta, seria siódma z Rotelem. Ja oczywiście, jak już wiecie z wielu filmów, bardzo lubię dźwięk analogowy. Tutaj możecie zapoznać się z gramofonami Clear Audio, z myjką, o winyle dbamy, a jak macie ich wielką kolekcję, to zastanówcie się nad czymś takim. I to nie tak, że Clear Audio ma tylko cieszyć oko, także możecie posłuchać tego gramofonu w pokoju z Devialetem. Dalej znajdujemy się w pokoju z elektroniką NADA. Mamy tutaj system dzielony na monoblokach i gramy na kolumnach Audiofizyka. Tym pomieszczeniem opiekuję się ja i także tutaj Wam mogę pokazać nowego Noda Icon, który przyjechał do nas dosłownie na same targi. Kolejnym pomieszczeniem jest pomieszczenie, gdzie mamy Hegla z Elakiem, czyli kolejne połączenie, które Wam bardzo często rekomendujemy. Jest to świetny, synergiczny dźwięk, którego możecie tutaj w pełni doświadczyć. Gra tu aktualnie premierowy Hegel H400, a także jako źródło Hegel Viking CD. Chodźcie teraz do Devialeta, bo premierę ma nowy model Devialet Astra. Zobaczcie, jak on wygląda. Absolutnym fenomenem jest to, że coś, co wygląda jak waga łazienkowa, potrafi grać tak czystym i fenomenalnym dźwiękiem i potrafi napędzić serię ósmą z Bowersa. To jest wyczyn. Zobaczcie, jakie tłumy. Jest już niedziela, czyli w teorii w sobotę było tutaj najwięcej osób, a jednak w pomieszczeniu z Luxmanem mamy tutaj dość ciasno. W tym pokoju słuchacie na Bowersach z serii siódmej, a także na Rotelu z serii Michi i uwaga, z nowym źródłem Michi Q5. Tutaj na Audio Show w zasadzie jako pierwsi możecie posłuchać tego urządzenia, ponieważ jest to egzemplarz przedpremierowy. Jesteśmy z Adamem odpowiedzialnym za ten właśnie pokój. Adam, co masz w pokoju?
Przede wszystkim to, co słychać w pierwszym rzędzie, to B&W 702 S3 Signature. To jest edycja jakby poprawiona standardowego modelu 702 i jako elektronika jest Rotel Michi X5 S2 To jest najwyższa integra Rotela, ale najciekawszym elementem pewnie w tej układance całościowej jest odtwarzacz. Jest to model Q5, to jest przedpremierowy trochę odtwarzacz, gdyż to jest jedyna sztuka, jaka obecnie działająca istnieje. Przyleciał do nas z Japonii na to właśnie wydarzenie. Jest to urządzenie, które będzie sprzedawane dopiero po nowym roku. I trzeba przyznać, że jest odtwarzaczem tak dobrym, jakiego nie mieliśmy od bardzo dawna. Mogę śmiało powiedzieć, że Rotel w swojej historii całej nigdy chyba jeszcze nie miał tak dobrego źródła. A można by się pokusić i powiedzieć, że tak dobrego odtwarzacza CD chyba nie mieliśmy, odkąd pamięcią sięgnę w tym przedziale cenowym. Jest to wyjątkowe urządzenie, więc zapraszam do zapoznania się z nim po nowym roku, bo jest to coś nieprawdopodobnego. Tak więc generalnie jest to wyśmienite źródło dźwięku, a jako że wiadomo nie od dziś, że źródło dźwięku jest elementem jednym z ważniejszych w systemie audio, no bo nie ma co ukrywać, że jak z odtwarzacza nam opuści sygnał o jakiejś tam danej jakości, no to kable, wzmacniacz i kolumny mogą tą jakość utrzymać albo pogorszyć, nigdy polepszyć, więc czym mamy lepszy odtwarzacz, tym lepiej zabrzmi całość, więc dobry odtwarzacz to jest w zasadzie podstawa całości, ale reszta musi być równie dobra, żebyśmy to usłyszeli, więc no cóż, w sprawie odtwarzacza zapraszam po nowym roku.
A no właśnie, reszta odpowiednio dobra. Czy to zestawienie w tym pomieszczeniu zostało dobrane, żeby wytworzyć tą synergię w tym zestawie?
Synergia jest, zestawienie jest dobre, odpowiednio dobrane ze sobą kable AudioQuesta, żeby to zabrzmiało fajnie. Czy zabrzmiało to dobrze? No cóż, nie od dzisiaj wiadomo, że elementem ważnym, czasami może jednym z ważniejszych jest pomieszczenie, w którym słuchamy. No więc to pomieszczenie z racji takich, a nie innych jest <laughs> średnie akustycznie, więc gra to już dobrze, ale w pomieszczeniu dobrze przygotowanym może zabrzmieć bardzo, bardzo dobrze, więc trzeba pamiętać, że może mieć świetny wzmacniacz, odtwarzacz, kable, wszystko super. No ale jak będziemy mieli słaby pokój, no to powiedzmy różnie będzie, więc trzeba pamiętać, że przygotowanie akustyczne pomieszczenia jest bardzo ważne, żeby ta synergia całości po prostu działała, więc pamiętajmy, że ważny jest każdy element, ale pokój jest bardzo ważny, gdyż można kupić najdroższy model samochodu, wyśmienity Ferrari, ale jak mieszkamy w środku lasu, a do asfaltu mamy 10 km, to mamy tylko ładny samochód i nic więcej.
Dziękuję za ten obrazowy przykład.
Dzięki.
Słuchajcie, tą relację już kończymy. Ja przede wszystkim bardzo chciałbym Wam podziękować za te wszystkie zbite piąteczki, za komentarze co do mojej tutaj działalności YouTube'owej, doradczej. Cieszę się, że spotyka się to z tak pozytywnym odbiorem. Mam nadzieję, że byliście, mam nadzieję, że ta relacja Wam się również podobała. Serdecznie dziękuję i do zobaczenia.